Witam na kanale Poradnik Handlowca. Po raz kolejny już w tym miesiącu lecimy z kolejnym filmem. Najczęściej zadawane przez Was pytanie chyba na wszelkich stronach internetowych, forach, Facebookach, czy nawet w wiadomościach prywatnych do mnie na stronie, na Instagramie się odzywacie. Postanowiłem nagrać o tym film, żeby wszystkie tutaj wątpliwości Wasze rozwiać. Kwota oczekująca, ponieważ o tym będzie dzisiejszy odcinek, o tym sobie porozmawiamy. To jest taki temat tabu i chciałbym to Wam po prostu w jednym takim filmie wyjaśnić. Zacznijmy od tego, że wy, jeśli jesteście sprzedającym, bo ten odcinek głównie jest przeznaczony dla sprzedających osób, to za każdym razem, jeśli wasz przedmiot zostanie sprzedany, pieniądze będą przelewane do Was, do tak zwanego portfela. Portfel Vinted. Tam przechowywane są środki po waszej sprzedaży. Ale zanim one tam trafią, wpadają nam właśnie do tej kwoty oczekującej. Jeśli chodzi o tą kwotę oczekującą, one tam będą, te środki, dopóki kupujący nie naciśnie, nie potwierdzi, że otrzymał paczkę i wszystko jest z nią w porządku, lub jeśli zapomni to zrobić, no to automatycznie po czterdziestu ośmiu godzinach powinny się te środki przelać. Tak naprawdę nie ma tutaj jakiejś większej filozofii, po prostu ze względu na to, że aplikacja ma wbudowaną ochronę Vinted, zostało stworzone to w ten sposób, że Vinted pośredniczy między nami a kupującymi. Jest to stworzone z tego, jest to stworzone dlatego, że w wielu przypadkach ta ochrona nie działałaby, ponieważ sprzedający w zwyczajny sposób nie chciałby oddać ich pieniędzy. Więc muszą nam zabrać je trochę siłą, żeby, żeby rozliczyć się z kupującym. Natomiast wiele osób zastanawia się, dlaczego jeszcze tych pieniędzy nie mam, dlaczego jeszcze mi wiszą w tym statusie, dlaczego jeszcze nie mogę ich wypłacić. Generalnie no nie mamy na to wpływu, tak? Więc nie ma sensu się przejmować, nie ma sensu szukać jakichś odpowiedzi, pisać do nich automatycznie, żeby, żeby nam przelali te środki. Tutaj tylko jeszcze jedna taka wskazówka dla nowych osób, które kompletnie pierwszy raz sprzedają, bo to jest taka jedna szansa, gdzie pieniądze będą wisieć, wisieć, wisieć w tym statusie i się ten status nie zmieni. Jeśli nie robiliście jeszcze tego, to trzeba po prostu wejść w zakładkę profilu na portfel i tutaj sobie taki portfel aktywować. On na samym początku nie jest aktywowany, wy musicie to zrobić, klikacie tą ikonę portfela, ja mam już aktywowany, więc nie będziemy to u mnie widoczne. Tam pojawi się taki przycisk aktywuj i tam wprowadzacie swoje imię, nazwisko, datę urodzenia i adres i wtedy ten portfel się aktywuje. To jest dla nowych osób. Jeśli ktoś tego nie zrobił, no to najwyższy czas, no bo pieniądze do Was nie trafią. Natomiast jeśli chodzi o wszystkie inne sytuacje, no to niestety musicie się wstrzymać. Tak naprawdę w większości przypadków pieniądze, które trafiają właśnie do tego statusu, no będą tam trochę wisieć, tak? Musicie wiedzieć to, że jeśli chcecie szybko otrzymać te pieniądze, no to też możecie wy przyspieszyć ten proces, na przykład poprzez szybszą wysyłkę, tak? Jeśli ja na przykład potrzebuję pieniędzy, gdyby była taka sytuacja, żebym potrzebował pieniędzy, a ktoś by wybrał paczkomat, no to zaniósłbym tą paczkę chociażby w sobotę czy w niedzielę, bo wtedy też paczki z paczkomatów są zabierane. Oczywiście nie w każdym mieście, ale w większości miast jednak, jednak jest to obsługiwane. A przynajmniej będę miał z głowy, paczka jest zaniesiona, status jest zmieniony i w taki sposób sobie to przyspieszam. Pamiętajcie, że poczta czy ruch mają trochę wolniejszą tą wysyłkę niż same paczkomaty, więc też ten status będzie wisiał o te kilka dni dłużej. Później znowu kupujący musi odebrać paczkę. On też ma na to dwa dni w większości przypadków. W kiosku są chyba trzy dni nawet, jeśli się nie mylę. Na poczcie może być to nawet tydzień, bo paczki tam tyle są magazynowane. Więc jeśli wam wisi ta kwota, to znaczy, że jeszcze wszystko się nie zakończyło. Nie zakończył się cały proces sprzedaży i musicie czekać. Następnym takim opóźnieniem, które może być wywołane, jest właśnie kliknięcie tego statusu wszystko ok przez kupującego. Kupujący ma na to dwa dni, czyli jeśli zapomniał, nie chce mu się, yy, może jest jakiś wredny, to po prostu nie kliknie, albo specjalnie po prostu nie kliknie i tyle. To dwa dni kolejne wisi wam ten status yy, pieniądze oczekujące. Później, nawet jeśli się ten status zmieni, to Vinted znowu ma teoretycznie czterdzieści osiem godzin, żeby całkowicie yy, te pieniądze do was zostały przelane.
W większości przypadków powiem Wam szczerze, że od momentu zakupu do momentu przelania tych pieniędzy do Waszego portfela mijają dwa, trzy, może cztery dni, włącznie z czasem transportu tej paczki. Natomiast zdarzają się właśnie takie sytuacje, jeśli ktoś no, nie dopełnia tych swoich obowiązków, nie ma czasu na przykład odebrać paczki, no to ten status pieniądze oczekujące może wisieć, nie wiem, może nawet dwa tygodnie. Zdarzają się takie sytuacje. I tutaj taka moja rada dla wszystkich osób, które strasznie się niepokoją, złoszczą, mm, martwią o te pieniądze. Musicie zdać sobie sprawę, że to, że ktoś udostępnia wam możliwość sprzedaży na takim profilu jak Vinted swoich rzeczy za, bez żadnej opłaty, to już jest wystarczająca naprawdę motywacja, żeby, żeby się nie złościć o takie rzeczy jak, jak przelanie tych środków. I jeśli byście sobie sprawdzili mój profil, to ja mam dodane ponad czterysta rzeczy. Ponad, ponad trzysta sprzedałem, bo wchodzą tutaj oczywiście też zestawy, w to mam sto osiemdziesiąt komentarzy. Wchodzą w to również zestawy, również zestawy wielorzeczowe, po kilkanaście nawet rzeczy, takie paczki miałem możliwość sprzedawać, więc yy, trochę mi tych pieniędzy wisiało i powiem wam szczerze, że jakbym miał za każdym razem pisać do Vinted, że moje trzy złote wiszą już tydzień, że moje dziesięć złotych wisi już dwa tygodnie, to ja bym po prostu tego nie ogarnął. Zajmijcie się sprzedażą, a to, co należy do innych, niech się inni tym zajmą. Wy nie odbierzecie za nikogo paczki, wy nie klikniecie za kogoś innego statusu, wszystko ok. Wy nie pracujecie jako, nie wiem, ktoś, kto zajmuje się tymi rozliczeniami w Vinted, yy, jako ten pracownik, więc nie macie możliwości tego przyspieszyć. Jak chcecie szybciej pieniądze otrzymać, to zajmijcie się tym, na co wy macie wpływ, czyli tak naprawdę w tym przypadku jest to wysyłka, wysyłka przedmiotu, tak? Jeśli zobaczycie ewentualnie status, że przesyłka dostarczona, możecie napisać jeszcze sprzedającemu, kupującemu, że przesyłka została dostarczona, proszę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jeśli tak, prosiłbym, prosiłabym o zatwierdzenie, że wszystko jest ok. I to jest takie dwa sposoby, w których wy możecie szybciej otrzymać swoje pieniądze. Nie ma sensu się tutaj denerwować, nie ma sensu, yy, nie wiem, złościć się na aplikację, na swoich klientów, yy, bo to naprawdę w niczym wam nie pomoże. Zajmijcie się po prostu sobą, zajmijcie się kolejnymi rzeczami, które chcecie sprzedać, zajmijcie się, nie wiem, reklamą. Mam też film nagrany o reklamie, jak, jak można to robić za zero złotych, więc sobie zobaczcie. I zamiast marnować czas naprawdę na jakieś zamartwianie się sztuczne, to to zajmijcie się czymś pozy-, pożytecznym, ewentualnie wystarczy poczekać. No ale dobra, ktoś może powiedzieć, no ale ja potrzebuję tych pieniędzy, dziesięć złotych, coś. No to teraz się zastanówcie, czy sprzedalibyście tą rzecz gdzieś indziej. Na O L X-ie, na Allegro. Moim zdaniem nie, bo jest tutaj jednak coś takiego w tym Vinted, że ludzie wchodzą na to, zrobiło się to popularne. Dodatkowo Vinted się reklamuje wszędzie, czy nawet na YouTubie, yy, na stronach internetowych, na Facebookach. Vinted wam robi reklamę za darmo. Właśnie dlatego stało się tak popularne dla wszystkich, pomie-, ponieważ jest darmowe dla sprzedających, jest bezpieczne dla kupujących i generalnie ma mega, mega dużo plusów, więc zajmijmy się, skupmy się na plusach, nie patrzmy na minusy. E, tak jak mówiłem, no w skrócie, najkrótszy czas myślę tego, e, oczekiwania na pieniądze to są trzy cztery dni, najdłuższy to może być, podejrzewam, nawet około dwóch tygodni. Mm, natomiast jeśli już te pieniądze się sfinalizują, przeleją wam się do portfela, macie możliwość sobie je wypłacić. Czy na konto bankowe swoje, czy po prostu macie możliwość zrobić zakupy wykorzystując portfel Vinted, czyli po prostu, nie wiem, macie dwadzieścia rzeczy złotych w portfelu, kupujecie coś, za co płacicie dwadzieścia złotych z wysyłką i z ochroną i proszę bardzo, stać was na to, pieniądze, pieniądze znikają z portfela Vinted, a nie z waszego konta bankowego. Mam nadzieję, że tutaj rozwiązałem tą sprawę. No, film wyszedł dłuższy niż planowałem, aczkolwiek no, chciałbym ukrócić właśnie to takie negatywne podejście do tego tematu, bo dużo osób ma po prostu tendencję do przyczepiania się do takich rzeczy, na które nie mają wpływu, do przyczepiania się do rzeczy, które są złe, zamiast skupić się na tym, co jest dobre i zamiast po prostu cierpliwie poczekać. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tej kwoty oczekującej, jeśli dotrwał ktoś do końca, możecie napisać, czy jesteście kupującymi, czy sprzedającymi. Możecie napisać, jeśli macie jeszcze jakieś pytania, jeśli nie poruszyłem jakiejś kwestii w tym temacie. No a ja Wam życzę udanej sprzedaży i zostawcie suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Powodzenia i cześć.